A więc hej, widzowie, jestem dzisiaj w puszczy, pies mi biega, jestem na drzewie, boję się, że mi ta kamera spadnie zaraz. A chciałam wam tylko powiedzieć, że super zainteresowanie mam ostatnio na kanale, więc będzie o wiele więcej filmów. I to jest taki po prostu wstęp, nie wiem, może będzie to służyć jako jego odcineczek, ale właśnie kupiłem mikrofon, który tutaj jest na, na tym. I generalnie Canon mi się opiera o tą płytkę taką od bramki, bo tu są opustoszałe bramki i się boję, zaraz to spadnie. No ale co? Chciałam wam tylko podziękować z całego serca. Teraz będę się o wiele bardziej starać przy tych filmach, bo na początku miałem takie sceptyczne trochę podejście do tego, no ale wiecie. Kurde, dzisiaj jest słońce totalnie, więc muszę tak zas- zasłaniać się trochę. O, powiedzmy, że jestem tutaj. Jest git. No to co, widzowie. Dziękuję wam bardzo za bycie tutaj u mnie. Dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!